Cześć, witajcie, a dzisiaj zapraszam Was do kolejnego materiału, w którym powiem Wam, co zrobić, aby zoptymalizować Wasz telefon tak, aby działał szybciej, no i bateria trzymała dłużej. Pierwsza kwestia, jeżeli chodzi o telefony z Androidem, bo tutaj właściwie tego chciałbym się trzymać, bo właściwie jeżeli chodzi o iOS-y, no to ten poradnik nie do końca jest dla Was, bo tutaj właściwie tych porad nie będzie wiele, z tego względu, że po prostu no ja jako użytkownik Androida jestem właściwie zwolennikiem tego systemu. No i jeżeli chodzi o iOS-a, wiem, że są to fajne telefony, być może w najbliższym czasie jeszcze się w taki wyposażę, niemniej jednak na ten moment korzystam z Galaxy S22 Ultra, no i póki co nie czuję potrzeby zmiany. Natomiast podejrzewam, że większość z Was, no właściwie to jest właściwie prawdopodobieństwo graniczące z pewnością, że używacie takich telefonów w większości. Pokażę Wam, co zrobić, aby Wasz telefon działał szybciej, sprawniej, no i przede wszystkim, aby bateria działała dłużej. No i pierwsza kwestia, jeżeli chodzi o telefon, właściwie jak wiemy, na samym początku, kiedy go konfigurujecie i prawdopodobnie zapominacie o tym, Wasz telefon ma mnóstwo aplikacji, paradoksalnie od Google, które go po prostu drenują. Ja akurat tutaj, no, postanowiłem sobie wyszczególnić je, jak widzicie na tej całej liście moich aplikacji, wszystkich, które mam właściwie w telefonie. Wysunąłem je z aplikacji Google, tutaj pozostawiłem tylko te, z których korzystam, natomiast no po prostu gdzieś na ekran menu wyszczególniłem sobie te wszystkie aplikacje, które prawdę mówiąc w większości i to naprawdę w twardej większości są po prostu mi zbędne. Przede wszystkim aplikacje typu Gry Play, Google Meet, Google Assistant, Google Objective, Google Home, Google Fit, Google Go, Google TV, Files i tak dalej. No to są aplikacje, z których ja nie korzystam. Tak więc w pierwszej kolejności, jeżeli Wy nie korzystacie z takiej aplikacji, przejdźcie na przykład sobie do folderu Google. Tutaj zobaczcie aplikacje, z których korzystacie rzeczywiście. Natomiast jeżeli nie korzystacie z aplikacji typu Google, chociażby Gry Play, no to po prostu je odinstalowujcie. I po części właściwie no jest to swego rodzaju takie naprawdę mocne oczyszczenie, bo te aplikacje, jak wiemy, mocno działają w tle. Niektóre możemy sobie odinstalować, niektóre możemy oczywiście tylko i wyłącznie wyłączyć, niemniej jednak to i tak daje sporo, tak więc te aplikacje, które możemy odinstalować, sobie odinstalowujemy, natomiast te, które sobie możemy wyłączyć, po prostu wyłączamy. Akurat z Google Tłumaczy sobie korzystam, tak więc to zostawiam. Natomiast aplikacje typu Google Fit, Google Home na spokojnie mogę sobie odinstalować, Google Go również i te aplikacje są mi niepotrzebne, tak więc jak widzicie, ja teraz sukcesywnie sobie odinstalowuję te aplikacje, no i dzięki temu sprawiam, że one po prostu nie będą działały mi w tle, no bo tych aplikacji najzwyczajniej w świecie nie potrzebuję, są te aplikacje niezbędne. No oczywiście Samsung jak najbardziej mocno z Googlem współpracuje, jak wiemy, tak więc no tutaj te wszystkie aplikacje no gdzieś znajdują się od razu fabrycznie przy oczywiście zakupie naszego telefonu.
Natomiast jeżeli na przykład nie potrzebujemy takich aplikacji, których ja szczerze powiedziawszy nawet nie znam, typu na przykład Action Box, Crowns Doors, Google Fi, Jamboard, czy na przykład Stadia, no to po prostu odinstalowujemy te aplikacje bez żadnego problemu, nic nie będzie to właściwie kosztowało nas, jeżeli chodzi o funkcjonowanie naszego telefonu. Wyrzucamy je tak naprawdę z naszej pamięci, no i właściwie jak odinstalujemy naszą aplikację, no to tak naprawdę ona już nie będzie działała w tle i tak i już właściwie mamy telefon o tyle czysty, bo właściwie te aplikacje, tak jak mówię, nie będą drenowały naszej baterii i nie będą gdzieś tam pozostawione właśnie powiedzmy w tle w momencie, kiedy niby z nich korzystamy, a tak naprawdę z nich nie korzystamy. Tak więc zostawmy sobie tylko i wyłącznie aplikacje w naszym software'ze, z których rzeczywiście korzystamy. To jest pierwsza kwestia. Kolejna sprawa. Jeżeli chodzi o baterię, bardzo ważnym elementem jest, no niestety być może bolesna sprawa, ale wyłączenie tak zwanej synchronizacji naszych kont. I ja Wam muszę powiedzieć, że o ile to jest bardzo przydatne, w szczególności kiedy na przykład często zmieniamy telefony, albo na przykład chcemy, aby cały czas nasze konto Google cały czas się synchronizowało, na przykład jeżeli chodzi o kontakty, czy tego typu sprawy, no to rzeczywiście warto tą funkcję zostawić, natomiast no podejrzewam, że w 95% przypadków ta właściwie funkcja jest niepotrzebna, tak więc wyłączymy ją i tutaj mamy oczywiście od razu informację, że zmniejszy to wykorzystywanie danych i pozwoli na zaoszczędzenie naładowania baterii. Tak więc no tutaj zdecydowanie polecam kliknąć OK, wyłączyć właściwie synchronizację. No i teraz Wasz telefon nie będzie właściwie zużywał danych tutaj tych transferowych, jeżeli nawet chodzi o LTE czy o tą transmisję danych na właśnie cały czas synchronizowanie. To zależy, czy ustawicie. Domyślnie z tego co pamiętam to jest nawet co 10 minut, tak więc telefon po prostu będzie cały czas synchronizował wszystkie informacje nasze, czy to zdjęcia, czy to maile i tak dalej. Tak więc jeżeli to włączymy, będziemy pozbawieni tego i nasz telefon zdecydowanie będzie działał szybciej i dłużej. Kolejna sprawa. Bardzo często zostawiamy włączoną lokalizację i to jest mniej, no powiedzmy, błąd z tego względu, że no, nie zawsze korzystamy z nawigacji, jeżeli chodzi o Google Maps, nie zawsze chcemy, aby ta lokalizacja była włączona, abyśmy byli śledzeni. Po prostu najprościej w świecie wyłączamy ją. Na przykład w przypadku Samsunga i Galaxy, jeżeli chodzi o nakładkę One UI, możemy to szybko włączyć poprzez menu, natomiast jeżeli jesteśmy na przykład w ustawieniach, możemy kliknąć sobie po prostu wyłącz lokalizację, no i teraz telefon będzie raz, że mniej obciążony baterią. Oczywiście aplikacje typu pogoda, czy na przykład jeżeli będziemy potrzebowali lokalizacji do chociażby nawigacji Google Maps, no to sobie ją szybko włączamy, to nie ma z tym problemu. Tak więc kiedy używamy, jest ta powiedzmy funkcja włączona, natomiast jeżeli nie używamy, szybko wyłączamy i tak naprawdę tyle. Tak więc to jest bardzo proste rozwiązanie i właściwie to polecam robić, bo niektóre aplikacje, nawet takie proste typu McDonald's, KFC, jakieś takie aplikacje odnośnie Chociażby restauracji i tak dalej, bardzo lubią cały czas nas monitorować, gdzie jesteśmy, no i przez to wysyłają nam jakieś tam personalizowane powiadomienia, niekoniecznie, być może je chcemy, a z drugiej strony naprawdę obciąża to baterię i sam procesor w naszym telefonie. Kolejna sprawa, jeżeli chodzi o powiedzmy też opcję, którą możemy wyłączyć, to jest właśnie NFC. Ona na początku jest włączona, właściwie kiedy konfigurujemy telefon, pewnie po prostu jakby nie zauważamy, że ona jest włączona, tak więc no, ona służy generalnie na przykład do chociażby płatności poprzez Google Wallet i tak dalej. Ja mam tą funkcję skonfigurowaną, bo na przykład po dwukrotnym kliknięciu i chociażby odblokowaniem palca, jeżeli chodzi o nasz odcisk palca, mam na przykład płatność Google Pay poprzez portfel, no to ja rzeczywiście korzystam z płatności googlowskich. Niemniej jednak ja po prostu zazwyczaj tą opcję wyłączam, bo jednak ona cały czas sprawia, że ten czujnik NFC jest włączony. Za każdym razem, kiedy włączam telefon i na przykład chcę sobie chociażby odblokować telefon i zapłacić, klikam włącz komunikację NFC i teraz mogę na spokojnie zapłacić. No wiadomo, nie płacimy co chwilę, tak więc no, żeby oszczędzić baterię i żeby sprawdzić, aby nasz system działał szybko, po prostu to włączamy i jest jak najbardziej już teraz ok. Kolejną sprawą, która rzeczywiście sprawia, że nasza bateria w telefonie jest dość mocno obciążana, no i także pamięć RAM, no to przeglądarka. Oczywiście nic złego w tym, że na przykład korzystamy sobie z przeglądarki, przeglądamy strony internetowe, to jak najbardziej jest ok. Niemniej jednak, kiedy po prostu tych zakładek, kiedy nawet nie jesteśmy świadomi, po prostu zostaje zbyt dużo, że one się gdzieś gromadzą nam tutaj i po prostu zostają, no to już właściwie tak ok do końca nie jest. Tak więc polecam w przeglądarce jakąkolwiek macie, akurat na przykładzie Samsunga browser, polecam Wam po prostu wyłączyć aplikację i to tak samo działa w przypadku na przykład Google Chrome, Mozilla czy Opery, jakąkolwiek macie przeglądarkę, po prostu kliknijcie sobie gdzieś zamknij wszystkie karty, zamykacie je i tak naprawdę wszystko już jest czyszczone, brak kart i teraz możemy sobie na przykład otwierać jakąś tam kartę, którą chcemy. Dzięki temu nasz telefon na pewno będzie działał sprawniej, no i z drugiej strony rzeczywiście pamięć RAM nie będzie, jak widzicie, obciążana bardzo. Akurat teraz mam naprawdę bardzo mały status tutaj tej pamięci zajętej, tak więc naprawdę teraz jest ok. I generalnie jeżeli chodzi o to, nasz telefon będzie działał szybciej, no i za każdym razem, kiedy zauważycie, że na przykład tych zakładek zbiera się więcej, klikamy zamknij wszystkie karty, zamykamy i to już jest naprawdę duży krok do tego, aby pamięć ramy była nasza wolna, no i oczywiście również przełoży się to na czas pracy na baterii. Kolejna kwestia, być może dla kogoś bolesna, niemniej jednak, no, jeżeli mamy kłopoty, jeżeli chodzi o naszą pamięć właściwie w telefonie, no i też po prostu czas pracy na baterii, musimy posunąć się do takiego kroku, aby na przykład wyłączyć sieć 5G. Ja teraz, no nie ukrywam, korzystam z 5G, niemniej jednak kiedy sobie wyłączę, no to właściwie będę korzystał maksymalnie z LTE+.
No i dzięki temu 5G zostanie wyłączone. Sieć 5G jednak, jeżeli chodzi o nasze telefony, jest po prostu siecią, która bardzo mocno drenuje baterię, cały czas próbuje nawiązać połączenia z nadajnikami, które taką jakby powiedzmy prędkość przesyłania danych oferują. Niemniej jednak, kiedy to włączymy na zwykłym LTE, które jest znane już właściwie sprzed lat, telefon nie będzie aż tak bardzo zużywał baterii, tak więc to jest naprawdę świetną sprawą, jeżeli chodzi chociażby o to, aby zadbać o baterię. Na wydajność to nie będzie miało wpływu, niemniej jednak czas pracy na jednym ogniwie naładowanym zdecydowanie ulegnie zmianie. I kolejna, ostatnia sprawa, ostatni taki tip, jeżeli chodzi o oszczędzanie baterii i przede wszystkim sprawienie, aby nasz telefon działał szybciej, jest rzecz najbardziej banalna, o której zapominamy. Po prostu wyłączenie i włączenie naszego telefonu ponownie. Ja polecam najlepiej, aby robić to każdego, powiedzmy, ranka albo ewentualnie co drugi dzień. Nic nas to właściwie nie kosztuje, po prostu klikamy przycisk Power, uruchamiamy nasz telefon ponownie. No i teraz telefon od nowa wyłącza się, włącza się. To trwa dosłownie 30 sekund mniej więcej, no i telefon automatycznie wszystkie te aplikacje zbędne z pamięci RAM wyrzuca, no i uruchamia się tak naprawdę na nowo, zazwyczaj jak komputer. No wyobraźmy sobie, że z komputera też nie korzystamy właściwie all day, all night, tak więc warto po prostu go wyłączyć, no i po prostu potem na spokojnie włączyć, tak aby ewentualnie oszczędzić baterię, no i zapewnić optymalne funkcjonowanie naszego telefonu. I to tyle, jeżeli chodzi o ten poradnik. Naprawdę, jeśli zastosujecie się do tych wszystkich tutaj opcji, do tych wszystkich trików, o których Wam powiedziałem, Wasz telefon będzie działał zdecydowanie lepiej. To tyczy się głównie telefonów z tej niższej i średniej półki, no bo we flagowcach powiedzmy, że i tak będzie zazwyczaj ok, bo ta moc jakby tutaj obliczeniowa jest naprawdę duża. Niemniej jednak w przypadku tych słabszych telefonów na pewno sprawi to, że po prostu telefon będzie działał lepiej, szybciej, żwawiej, tak więc no o to nam generalnie chodzi. No i tutaj jeżeli chodzi o to, bardzo polecam właściwie, abyście się zastosowali do tych kilku naprawdę prostych trików w przypadku telefonów z Androidem i uwierzcie mi, odczujecie zmianę. Napiszcie w komentarzu, jak mniej więcej sprawuje się Wasz telefon po zastosowaniu tych tutaj moich krótkich porad. No i jak najbardziej subskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco, łapkujcie w górę, subskrybujcie. No i dzięki, jeżeli chodzi o ten materiał, to już jest wszystko. No i do zobaczenia w kolejnych materiałach.